Cześć, witajcie na kanale Serce Kobiety, z tej strony Monika. W dzisiejszym filmie chciałabym trochę opowiedzieć o trójkącie dramatycznym Stevena Karpmana. Możecie sobie w sieci wygooglać taki termin trójkąt dramatyczny Karpmana. Ja dzisiaj tutaj zrobię tylko taką zajawkę. To jest bardzo dobre narzędzie do poznawania tego, w jaki sposób funkcjonujemy w relacjach pozabezpiecznych. Trójkąt dramatyczny Karpmana jest wyrazem no, po prostu pozabezpiecznej więzi, pozabezpiecznego przywiązania. Tam, gdzie, właśnie to już cały czas tutaj o tym mówimy, nie? Tam, gdzie nie można siebie wyrażać, tylko jakieś nasze kawałki gdzieś tam się łączą, zlewają jeden z drugim, jedna rola wymaga drugiej roli. To właśnie do tego nam później służą takie konstelacje typu właśnie, o którym dzisiaj będzie mowa. Zanim jednak przejdę do treści tego dzisiejszego filmu, bardzo serdecznie zachęcam jeszcze do naszego webinaru 6 maja od 19 do 21. Spotykamy się na platformie Zoom i w najbliższych dniach dostaniecie Państwo, ci, którzy już wysłali nam zgłoszenia, dostaniecie Państwo zaproszenia właśnie z linkiem do Zooma. Są jeszcze miejsca, można się zgłaszać, można pisać po prostu swoje zgłoszenie, imię i nazwisko na maila sercekobiety@fundacjaprzymierze.pl. Natomiast wracając do tematu dzisiejszego filmu, trójkąt dramatyczny Stevena Karpmana mówi nam o trzech podstawowych rolach, które przyjmujemy, szczególnie kiedy mamy jakieś sytuacje stresowe albo sytuacje konfliktowe. Co to za role? To będzie, jak w trójkącie mamy trzy wierzchołki, będą trzy role. Pierwsza prześladowca, druga ofiara i trzecia rola wybawiciel. Prześladowca to jest taki autorytarny rodzic. To jest ktoś, kto mówi jak jest, kto bardzo często widzi świat czarno-biało i bardzo często musi mieć takiego kogoś, kogo będzie obwiniał, na kogo będzie zrzucał swoje jakieś frustracje i będzie miał po prostu swoją ofiarę. To jest ktoś o poglądach bardzo sztywnych. To jest taka część, bo to właśnie może być ktoś po prostu, a może być też taka część w nas, takiego prześladowcy, takiego kata, który nie widzi, nie słyszy, on wie najlepiej i właśnie ma te swoje takie poglądy bardzo takie sztywne. Nie jest elastyczny, nie widzi różnych odcieni szarości, nie jest nastawiony na komunikację, tylko na to, żeby wygrał, że jego jest najważniejsze, jego jest najlepsze i on jest taki duży i mocny, a ten drugi jest winny. No i to jest prześladowca w tym trójkącie dramatycznym. I tak jak mówiłam przed chwileczką, jeżeli mamy prześladowcę, to musimy mieć ofiarę do tego prześladowcy. No więc ofiarą Będzie osoba, która będzie się czuła, będzie brała za prawdę objawioną to, co mówi prześladowca, będzie wierzyła w to, co mówi prześladowca. No i ofiara będzie się czuła bardzo, no właśnie, winna, sfrustrowana, poniżona, bezsilna, bezradna. I teraz to są dzieci, które są ofiarami przemocy w rodzinie. To po prostu, no to jest ofiara, prawda? Natomiast te dzieci dorastają i później się stają dorosłymi i mogą przyjmować takie role właśnie dorosłych, którzy są właśnie tacy bezradni, bezsilni, tacy, że nie dadzą rady. To są te nasze ofiary w tym trójkącie dramatycznym i one będą właśnie szukać swoich prześladowców, tak? Bo jeżeli ktoś tkwi właśnie w takiej iluzji, że to jest rzeczywistość, że to jest tak wyglądają związki, no to będzie szukać sobie ofiara na pewno swojego kata. Dramat ofiary polega na tym, że nie chce zobaczyć, że ona musi wziąć za siebie odpowiedzialność. Że ona też może inaczej, jeszcze tak dobitniej, ona może wziąć za siebie odpowiedzialność, bo ona ma w sobie takie zasoby, już jako na przykład dorosła osoba, ma w sobie takie zasoby, żeby podołać różnym wyzwaniom w swoim życiu. Natomiast ona tego nie widzi, nie chce widzieć, ale to nie dlatego nie chce widzieć, że jest taka po prostu uparta i nie chce widzieć. Ona tego nie widzi, bo tak ma wgrane, tak? Bo to jest jej system operacyjny. Dlatego mówię, dramat ofiary polega na tym, że chociaż na pewno ma jakieś możliwości, to ona z nich nie korzysta. Nie korzysta, bo nie widzi tego, że może sobie poradzić z jakimiś problemami, porozwiązywać jakieś konflikty. Nie widzi tego. I teraz kogo pociąga za sobą ofiara? Ofiara musi mieć nie dość, że kata, prześladowcę, to musi mieć swojego wybawiciela. Wybawiciel to trzecia rola, jeżeli chodzi o ten trójkąt dramatyczny, to jest nasz trzeci wierzchołek trójkąta. I rola wybawcy wydawałaby się, że jest taka bardzo honorowa, taka, że no, może naprawdę można z niej czerpać dużo korzyści i można naprawdę się nią tak nakarmić tą rolą, że ja to taki wybawca, ratownik, beze mnie to ta ofiara by nie przeżyła. I uwaga, dlaczego ta rola jest również dramatyczna? Wybawca widzi siebie w takich no, bardzo jaskrawych barwach, że to on jest ten silniejszy, on wie, on widzi, jak ten prześladowca jest po prostu, jaki prześladowca jest wstrętny i w ogóle. No i widzi biedną ofiarę i będzie ją musiał uratować. I to może być bardzo takie łechcące naszą próżność. Natomiast rola ta jest równie dramatyczna jak dwie pozostałe, ponieważ ona nie widzi ani człowieka w tym prześladowcy, ani nie widzi człowieka w ofierze. Ona ofiarę musi uratować, ale ratuje ją też tak trochę kompulsywnie. Ona musi, i to było o tym właśnie ratowniku, nie? Że zaprzecza w poprzednim filmie, zaprzecza swoim potrzebom, zaprzecza temu, co ona ma w sobie i widzi tylko tą biedną ofiarę, którą musi uratować. I to jest takie kompulsywne ratowanie, uciekanie od siebie, żeby właśnie ratować kogoś innego. To się kończy po prostu <laughs> ogromną frustracją, ogromnym, ogromnym poczuciem złości, wściekłości i sfrustrowania, że jesteś wiecznie, musisz być dla kogoś, a nie macie dla siebie. Nie? To jest jedna strona medalu wybawiciela. A druga strona tego wybawiciela jest taka, że ten wybawca nasz jest taki też bardzo zadziorny, bardzo zaborczy w tym, że on kontroluje ratowanie ofiary. Tak? To, że idzie ratować ofiarę, to jest taki też specyficzny sposób ratowania, bo ratowanie z pozycji wybawiciela, z tego trójkąta dramatycznego, polega na tym, że wybawiciel przejmuje kontrolę nad ofiarą. Nie widzi człowieka, który ma swoje zasoby, ma w sobie siłę do tego, żeby się wydostać z jakichś tam trudnych sytuacji życiowych, z jakiejś opresji, tylko widzi biedną ofiarę, którą on musi uratować, a więc on zna sposób, w jaki może tą osobę uratować, że jakby odbiera ofierze poczucie sprawczości, poczucie odpowiedzialności. Poprzez ten sposób ratowania ofiara utyka w miejscu, w którym jest bezradna, bezsilna i nie bierze za siebie odpowiedzialności. Oczywiście, jeżeli ofiarą jest dziecko, no to pomagamy inaczej, ale jeżeli ktoś już dorosły wchodzi w rolę ofiary, no już w dorosłym życiu, to tam no, naturalnie pojawi się jakiś wybawiciel, ale uwaga na ratowników, uwaga na wybawicieli, bo ich działania, ich sposoby ratowania są po prostu manipulacją. Nie? Są manipulacją na tym poziomie: ja wiem, jak ciebie uratować, ty nie wiesz, ja ci jestem niezbędny, ja ci jestem potrzebny, ty jesteś bezradny, ty jesteś bezsilny, to ja kontroluję przebieg twojego ratowania. Nie? To mówi nieświadomie, oczywiście gdzieś tam są takie nieświadome Schematycznie, nie? Gdzieś tam nieświadome schematy, które w ten sposób po prostu tak my działamy na siebie, nie? W relacjach. Okej, i to byłyby trzy role w tym trójkącie dramatycznym i uwaga, trójkąt dramatyczny jest iluzją, tak jak tutaj już wielokrotnie powtarzam na temat różnych iluzji naszych, jest iluzją, jest kłamstwem na temat relacji. Trójkąty dramatyczne, czyli tam, gdzie mamy kata, mamy ofiarę i mamy ratownika, tego wybawiciela, budują się w momencie, kiedy, że mamy pozabezpieczny styl przywiązania w rodzinie i dziecko uczy się ról, tak? Nie uczy się tego, jakie jest, jakie ma możliwości, jakie ma dobre swoje strony, jakie ma zasoby, jakie ma swoje słabe strony, jak ogarniać się emocjonalnie. Dziecko się tego nie uczy. Dziecko uczy się wchodzenia w pewne role. W ten sposób załatwia swoją potrzebę bliskości, będąc w pewnej określonej roli. To jest model wyniesiony z pozabezpiecznego stylu przywiązania. On się będzie uruchamiał w momencie, kiedy będzie sytuacja stresowa albo sytuacja konfliktowa i nam się będzie wydawało czasem, że to tak jest, nie? Że to po prostu, no to tak świat funkcjonuje, to tak życie wygląda. Podczas gdy to jest tylko gra. To są tylko nasze gry i akurat jedną z tych gier jest ten trójkąt Karpmana. I na koniec chciałabym jeszcze jedną rzecz. Bardzo fajna książeczka, polecam i myślę, że będzie na następny raz będzie trochę więcej o niej. W co grają ludzie, Eric Berne. To jest właśnie trochę wiedzy właśnie zaczerpnięte z tej książki. I chyba zaczniemy też taki cykl o grach i gierkach, które sobie ze sobą prowadzimy. Na początek będzie to. Bardzo zachęcam do takiej pozycji, w co grają ludzie, bo czasem się nam wydaje, że to, w co sobie gramy, jest rzeczywistością, podczas gdy tak naprawdę można, to po prostu są takie gry psychologiczne, dzięki którym możemy sobie coś uzyskać, coś sobie załatwić. Oczywiście, jeżeli nie znamy zasad i metod, którymi się posługujemy, tylko po prostu jedziemy tak z nieświadomego, no to niestety, ale tkwimy cały czas w kłamstwie na nasz temat. A więc tak, myślę, że to będzie kolejny temat gry, w które sobie wchodzimy między sobą w relacjach, w więziach. Dobrze, i to wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękujemy za lajki, bardzo dziękujemy za subskrypcję i za piękne komentarze. Ci z Was, którzy dotrwali do końca, naprawdę ja czasem jestem pod wrażeniem tego, co czytam.
Także mamy piękną społeczność i gratuluję Wam też, że się otwieracie. No i oby tak dalej. Jedziemy dalej, budujemy się dalej. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym filmie i na webinarze. Trzymajcie się, pa!